Retoryka i zachowanie e, pana Nawrockiego, który wykazuje zachowanie nie prezydenckie, a wykazuje zachowanie pachana, тобто przywódcy kryminalnego,
Przepraszam jeszcze raz, bo może ja niedobrze zrozumiałam.
daleko idące
Jeśli mogę pana prosić o powtórzenie, że to nie jest zachowanie prezydenckie, tylko jakie?
tylko zachowanie pachan. To jest z slangu więziennego rosyjskiego takie określenie, które wskazuje na człowieka, który rządzi jako taki no, po prostu autorytet i na czyim autorytecie wszystko to ma opierać się, bo najpierw przyjdą za Ukraińcami, a później przyjdą.
Wie pan co, ale przepraszam pana bardzo, ale przepraszam pana bardzo. Wie pan co, ale to jest obraźliwe dla polskiego prezydenta, to jest głowa państwa i wydaje mi się, że powinien pan y, się zastanowić, czy takie określenie jest na miejscu. Jeżeli porównuje pan polskiego prezydenta do y, osoby ze świata więziennego, z całym szacunkiem. Porównanie zachowania polskiego prezydenta do zachowania kogoś, kto, jak rozumiem, w celi więziennej sobie chce podporządkować innych, słabszych, no myślę, że jest przekroczeniem granicy, krótko mówiąc. Jeśli mogę, jeśli mogę tak, no pan tak nie uważa i pan, pan używa takiego określenia.
Ja tak nie uważam.
Niewątpliwie dla nas to jest, myślę, przekroczenie granicy, niezależnie od tego, z jakiego rdzenia politycznego prezydent się wywodzi.
Co, co znaczy dla nas? Pani mnie już w retoryce jako Ukraińca oddziela od nas Polaków, tak? Ja też jestem obywatelem Polski i też wypowiadam się na temat politycznie równouprawnienia, tak, równouprawniono tak samo jak i pani, tak?
Rozumiem.
Więc to znaczy dla nas.